Także moi drodzy, okazało się, że to nie jest tutaj. Muszę pojechać w inną bramę. Dobra, ja wyjadę sobie tutaj, nie ma nikogo po prawej, nie ma po lewej. Pojadę trochę tutaj pod prąd, inną bramę. Ale ta inna brama to jest 15 km. To są tak wielkie zakłady, powiem wam szczerze. O, kapcia złapał tutaj, widzicie? Chłopak. Tak właśnie szedłem, mówię, co on taki przekoszony jest.
Na końcu drogi skręć w prawo, Rouen.
No, tutaj zlazło mu akurat powietrze.
Następnie skręć w prawo.
Dobra, czyli co? Jedziemy teraz pod prawidłowy adres, inaczej, pod prawidłową bramę. Bo to nawet nie jest adres prawidłowy, bo adres to ja mam tu prawidłowy. Tylko tyle, że nie to miejsce. I tu mi każe teraz tak, skręcić w prawo, ale później każe mi zawinąć.
Skręć w prawo, następnie skręć w prawo.
No to bez sensu. No to zaraz zobaczę tutaj, jak tutaj nawigacja pokazuje. Momento. Czy zawinąć, czy to już będzie na powrocie później? Nie. Tak, on mi każe tu coś tam objechać, no to ja od razu skręcam tutaj w lewo. No tam bym musiał... Gdzieś by mi kazał objeżdżać, do ronda pewnie. A tu jest normalny wyjazd, także jedziemy od razu tutaj. No widzicie, jak to bywa. O, i z 15 km zrobiło się 6 km nagle. I na tamtej bramie prawdopodobnie będzie jeszcze inny model
Po 200 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem D173.
rejestracji. Tam widziałem, że nie ma jako takiego parkingu, tak jak tutaj, takiego wielkiego. No, zobaczymy. Zobaczcie, kupiłem taką kamerkę. To jest Prido 7i. I teraz firma zrobiła
Po 300 metrach przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem D173.
takie mocowanie. I to mocowanie jest takie, że do płaskiej szyby się nie nadaje. Dlaczego? Ano dlatego, że jak przykleję, to obiektyw jest wypukły i odchyla kamerkę od szyby. Nie jest tak, tylko jest tak. I dlatego nakręca, no pewnie, że drogę powinien nakręcić, tak? No i drogę nakręca. Ale warto nieraz, żeby nakręcało właśnie taka kamerka, żeby nakręcała też trochę przestrzeni z przodu, chociażby dlatego, że można by było użyć takiego materiału do filmu.
Przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem.
A tutaj widzicie, no to tak naprawdę jest większość drogi nagranej. Aczkolwiek nagrywa bardzo fajnie, fajna kamerka, bardzo czuła, można sobie ustawić czułość na wstrząsy, na ruch i tak dalej. Także na razie jestem z niej zadowolony, tylko jedynie to, że Ten uchwyt powinien być tak, że kamerkę można odsunąć i ją regulować tutaj w tej płaszczyźnie od szyby. Ona się nadaje bardziej właśnie do samochodów osobowych, gdzie jest szyba nachylona i jak tak przykleimy, to kamerka wtedy odchodzi, automatycznie można ją wyregulować. I widzicie teraz, jak to wygląda praca kierowcy ciężarówki za granicą, zresztą nie tylko za granicą, w kraju też. Niektórzy się nie chcą przyznać do tego, że popełniają błędy, a ja chcę pokazać, jak to wygląda. Że czasami strzeli się gafę, podjedzie się nie pod ten adres, człowiek się musi popytać, źle wypełni dokumenty, nie wie, jak się zachować na jakiejś firmie, bo są na przykład Francuzi czy Hiszpanie, mają w nosie, żeby tam gdzieś po angielsku próbować się z nami dogadać, mimo naszych usilnych chęci. I trzeba troszeczkę improwizować, ale od tego mamy język gestów, międzynarodowy język gestów i ręce, <laughs> żeby się dogadać. I można się wtedy dogadać nawet z Chińczykiem. Przede wszystkim uśmiech i otwartość w stosunku do innej osoby.
Po 300 metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem D81.
Dobra, jeszcze 2 kilometry. O proszę, tutaj jest nawet jakaś stacja benzynowa. Ale tu nie ma możliwości stania na tej stacji, bo to jest taka Esso Express, czyli taka Esso... Czekajcie, teraz tutaj muszę. Taka Esso samoobsługowa. Dobra, tu następne rondo. Tu jakiś sklep jest nawet, zobaczcie.
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Chyba sklep albo firmy jakieś. Dobra, trzecim zjazdem. Zobaczcie, tu cały czas się ciągnie te zakłady ExxonMobil. I teraz w prawo. Trzeba uważać, żeby się taki kurdupel nie chciał wcisnąć, bo wtedy to może być różnie. Możemy nawet nie poczuć, jak go przytrzemy. A on będzie chciał być szybszy od i mądrzejszy od jeża. Dobra. Jeszcze 1,5 kilometra. Dobra. ExxonMobil. A widzicie? I to jest gdzieś tutaj. Tak, jest parking po prawej stronie. Ja zaraz sobie to dodam do mapy mojej, żebym wiedział. Jak będzie jakiś Polak, to się pójdę zapytać, jak wygląda tutaj rejestracja. No bo tu mówię, na każdej bramie może być inaczej. Ok. O, widzicie, tutaj jest plan. Też pewnie nie można filmować, także nie będę tutaj kręcił. Parking, ble, ble, ble. Także tu się zatrzymamy.
Okej. Światła może tu się wyświetla, a nie niekoniecznie. Zobaczcie, tu trzeba stanąć tak i później wycofać się. Widzicie? Tutaj się nie wyjedzie do przodu, chyba że tamten się przestawi. Okej, przyszła do mnie babeczka, dała tutaj plan sytuacyjny, gdzie mam dojechać, rampa 363, także ja wjeżdżam na firmę, tam później muszę gdzieś zaparkować, iść do kolejnego chyba biura, nie wiem, w każdym razie zakaz filmowania. Trudno. No dobra, wyjechałem z tej firmy. Powiem wam tak, miałem wjechać na wagę. Dobra, pierwszy raz pomyliłem wjazdy na wagę, a nie można tam było zawrócić, musiałem później tam kombinować. Wróciłem się, wjechałem na wagę, ale nie było nikogo w biurze z wagi.
Po 200 metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem D81.
Myślałem, że tam trzeba po prostu wjechać, to się odhaczy i koniec. Nie, trzeba wjechać, nie wypuścili mnie z firmy, musiałem wjechać jeszcze raz na wagę, jechać, zawinąć, wjechać na wagę i czekać, aż ktoś przyjdzie. Podbił mi z stempelkiem papiery i dopiero mnie wypuścili.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
Ach, jeja. Dobra, jedziemy dzisiaj do Valenciennes. 280 km przed nami. Także, o widzicie, tu wszędzie jest, że 3,5 tony, tam było 7,5 ton zakaz. A my sobie tutaj w prawo polecimy. Lillebonne. I będziemy stawać na parkingach strzeżonych. Także dzisiaj Valenciennes. Jutro stanę sobie gdzieś w Niemczech na jakimś autohofie. Zobaczę. I muszę jechać z tym jak z jajkami, bo to wszystko jest takie opakowania tekturowe, beczki, no różne rzeczy. Także i wszystko ciężkie, ale część jest, że można mocno spiąć, a część trzeba delikatnie, bo się kartony pogną. A na Niemca niestety trzeba pospinać. Aczkolwiek widziałem we Francji tutaj, jak niektórzy Francuzi mają pospinane rzeczy, jadą nie plandeką, tylko taką ramą samą, nie? I mają na tym na przykład palety z cementem. Dwie palety w rzędzie jednym, w szeregu. I na przykład jest tak, spięta jedna paleta, 3-4 niespięte i ostatnia, i następna spięta.
Po 300 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D81, Avenue du Général de Gaulle.
I tak jadą i to jest na takiej ramie tylko i tyle. No. No ale to Francuzi.
Przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem.
Teraz wjeżdżamy do miejscowości Grand Camp, żeby się do autostrady A29 dostać. O, zobaczcie, tutaj też coś jest takiego. Jest flaga francuska i flaga ukraińska. No to po prostu świat nie zna tego. Znaczy Polska zna, bo te flagi ukraińskie są wszędzie już teraz. O, widzicie? Liberté, co to tam jest? Jakiś hotel chyba. Cholera wie, co to jest. No. Jak to wygląda. Dobra, wjechaliśmy i już wyjeżdżamy. Takie miasteczko. Ale będę się trzymał dalej tego, że urokliwe mają te swoje domostwa. To jest taki smaczek. Właśnie takie typowe francuskie zabudowania, domki jednorodzinne. No wszystko takie fajne, wypielęgnowane, takie bajkowe. No i traktor. Także będziemy się za nim taśtać trochę, bo jest jeszcze linia przerywana. A z 25 tonami to ja nie zerwę się jak F1. Także musimy tutaj poczekać. Na szczęście jedzie 50 na godzinę. O, teraz tu trochę zjechał. Może się uda wyprzedzić gada.
Po 400 metrach jedź do przodu.
Okej. To prawda,
D6015, kierunek Alwimar.
złamałem przepis, ale w imię płynności ruchu i ekologii, bo teraz jadę równo. A tak bym jechał wolno, później mógł przyspieszyć i tak dalej, i tak dalej.
Jedź do przodu.
I następne miasteczko. No, zwolnijmy. Alvimar. Ale powiem wam, że dzisiaj jak zalegnę, to po prostu usnę chyba jak niemowlę. O, tu jaki fajny Volkswagen, spójrzcie. No i kościół, taka katedra. Też super. No oni te budowle mają takie naprawdę średniowieczne, a te niektóre ich domki, w których mieszkają, to są tak samo elewacje kamienne. No fajne, podoba mi się to. Ta może niekoniecznie, ale to jest stara taka, albo to, zobaczcie.
Zupełnie inne są te wsie niż w Polsce. Zupełnie inne. Dzień do nocy. Podjazd niczego sobie, a zobaczcie, jaki kamperek jedzie. On też ledwo zipie. Ledwo zipie. Ale spójrzcie, jakie to stara renówka jest. Ja jadę 44 na godzinę. Proszę bardzo. No to on może jedzie 50. Też chyba szybciej nie może. No niestety już jest 43, prawie 25 ton, no co. I tak on, ten Dafik tak licho jakoś mi jedzie w ogóle. Nawet na puste jak jechałem, to on tak jakieś górki, to tak walczył z nimi. A tutaj coś tam się porobiło na francuskiej autostradzie. Zaraz zobaczymy, co to jest. Czy ktoś kapcia złapał, czy serwis, tak. Prawdopodobnie. Albo ktoś zasłabł, bo była chyba to nawet straż pożarna, powiem wam. A byłem świadkiem na stacji benzynowej, jedna osoba zasłabła, to właśnie przyjechała straż pożarna i udzielała pomocy. Dojechaliśmy do Valenciennes.
Wejścia, następnie trzymaj się prawej strony.
No i teraz parking La Sentinelle. Tutaj jest parking strzeżony. Także sobie za chwileczkę zjedziemy, tylko trzeba przyjechać na drugą stronę. Bo ten parking jest po drugiej stronie autostrady.
Po 150 metrach trzymaj się prawej strony.
O, proszę bardzo. Jedziemy tutaj, bo gdybyśmy mieli skręcić tam na jakieś na stację benzynową, na parking po tej stronie, to tutaj, ale my jedziemy na strzeżony.
Po 300 metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem D630. Po 300 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem Parc d'Activité de l'Aérodrome Est.
No i tutaj radzę każdemu, kto wjeżdża na ten parking strzeżony, zwrócić szczególną uwagę na nawigację, jak mu pokazuje drogę i tak dalej, bo można się pogubić i <laughs> jeździć po prostu w kółko. Albo wyjechać po prostu na autostradę i nie wjechać w ogóle na parking. Także tutaj trzeba bardzo, bardzo, bardzo dokładnie.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Zostało mi się 14 minut jazdy z 4,5 godziny.
Także o, i teraz patrzcie, jedzie ten. Dobra. Trzeba tu bardzo uważać, a lusterka są tak szerokie, że naprawdę zasłaniają. Okej, teraz tutaj w prawo i pobierzemy bilet i będziemy już, jak się ustawimy, to pewnie tam zostanie parę minut tylko.
Objedź rondo i zjedź piątym zjazdem, Parc d'Activité des Aérodromes.
Okej. Ojku, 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 ojku. Ja sobie tutaj pojadę tędy, bo jest stacja benzynowa, ok. A teraz mi się tu szlaban zamknie. To, co już kiedyś widzieliście, prawda? Jak on wyjedzie, to dopiero mi się szlaban otworzy. I gdzieś będziemy szukać miejsca. A jemu się otworzył. Ok. Jak się zamknie, to otworzy się nas. Wjedziemy, weźmiemy bilet. Ustawimy się jutro rano, o 7 ruszymy. O. No właśnie. Wjeżdżamy. Tu się bilet pobierze. Proszę bardzo. Ticket. Dobra, bilet tutaj. I wjeżdżamy. I szukamy miejsca. O, proszę, jakiś ten bar otworzony jest, nawet nie wiedziałem. Dobra, mamy 12 minut na znalezienie miejsca i zaparkowanie.
Po 100 metrach skręć w prawo.
A na końcu gdzieś pewnie będzie dużo miejsca. Tu chłodnia stoi.
Po 80 metrach skręć w prawo. Po 90 metrach skręć w prawo.
Tu też chłodnia.
A my sobie tu staniemy na samym końcu. To jest daleko do wody, daleko do kibli, za przeproszeniem, daleko, daleko wszędzie, ale z drugiej strony, o, widzicie, a tutaj jest takie fajne miejsce, bo jak się stanie, to tak naprawdę nikt nam tutaj nie będzie przeszkadzał. O właśnie, i teraz sobie tutaj cofnę. No dobra, i na zakręcie sobie stoję, ale to jest bardzo fajne miejsce, do wyjazdu dobre i tak dalej. Nic nam nie stoi tutaj obok. Teraz wyłączę, pójdę nabrać wody, zobaczę, co tam w tym barze mają, zrobię sobie jedzenie, no i pójdę spać i pewnie około 10 będę spał. No to do jutra.